Jeszcze miałem wziąć.
Witam.
A, nagrywasz.
Nagrywamy drugą część wywiadu z Kubą. Pierwsze pytanie. Kuba, najważniejszy dzień twojego życia.
Dzisiaj.
O, krótko i na temat. Dobra. Powiedz mi, czy medytujesz i jak medytujesz?
No, medytuję. Znaczy ja rozumiem dwojako medytację, nie? Jedna forma to jest takie właśnie wyciszenie, to co się kojarzy z takimi mnichami buddyjskimi, nie? Że siedzę, nic nie robię, próbuję wyciszyć umysł. To powiem szczerze, staram się to robić, ale nie codziennie mi to wychodzi. <laughs> Przed zaśnięciem może trochę, ale to zaraz zasypiam. A drugi rodzaj, taki staropolski znaczenia słowa medytacja, to są takie po prostu rozważania, czyli zatrzymuję się na chwilę w swoim życiu, siadam i się zastanawiam nad tym, jak ja się teraz czuję, co ja mam teraz robić, jakie mam teraz życiowe najważniejsze wyzwania, jakie decyzje podejmę. Czyli taka narada wojenna, życiowa samemu ze sobą. I to robię codziennie, a nawet kilka razy dziennie. To no, poranne medytacje to jest taka podstawa u mnie. To trwa godzinę, półtorej. Z tym, że ja to łączę z nagraniem, które wrzucam potem, ale no dla mnie to też, bo ja sobie tego nie przygotowuję słowo w słowo, tylko tam piszę jakieś hasła i to jest też dla mnie, bo ja przed tym nagraniem mniej wiem o sobie niż po tym nagraniu. Ja to mówię też do siebie i wiele jakichś tam rozwiązań czy decyzji dzięki temu udaje mi się podejmować.
Dobrze. Powiedz mi, czy masz jakieś marzenie takie?
Pomyślmy, czy ja mam marzenie? No, czy ja takie najbliższe marzenie? Może chciałbym zabrać swoją partnerkę i córeczkę na wycieczkę do Stanów Zjednoczonych, gdzie kiedyś byłem przez miesiąc, sobie podróżowałem wynajętym samochodem i bardzo mi się to podobało i bardzo chciałbym też komuś to pokazać. To takie moje małe marzenie.
Rozumiem, rozumiem. Konkretne jakieś miejsca?
No, ja lubię Los Angeles, te rejony takie właśnie San Francisco, jakieś parki narodowe, Nie wiem, wpaść do Las Vegas też bym chciał, nie poimprezować, tylko tak po prostu zobaczyć, nie?
Rozumiem.
Coś takiego.
Czyli w tej kwestii to będę się modlił o spełnienie twoich marzeń, to może i też moje, bo ja właśnie w tych miejscach też nie, w Stanach nie byłem właśnie tam.
Dzięki. No bo większość ludzi to właśnie jeździ tam gdzieś Nowy Jork, to całe wschodnie wybrzeże, Chicago, a mi się podoba południe, właśnie zachód Stanów, taki inny świat trochę.
No to Nowy Jork, tak, Cleveland, tak. No. Dobra, powiedz mi, Kuba, skąd się wziąłeś na tym świecie, jaka jest twoja teoria na ten wszechświat, na te życie na ziemi, na powstanie człowieka, skąd to wszystko przyszło?
A no ja uważam, że stworzył mnie Bóg, że jestem jakąś tam jego cząstką, chociaż nie jestem wyznawcą żadnej religii, choć jestem wychowany w tradycji katolickiej, ale w tradycji, podkreślam, nie w wierze, nie w praktyce, a jedynie w tradycji, więc jedynie jakieś tam obyczaje z tego i może wartości gdzieś tam z tego wziąłem. Natomiast dzisiaj mogę powiedzieć, że wierzę w Boga i wierzę w to, że On to wszystko stworzył i ma dla mnie jakiś plan. I wierzę też w to, że moja dusza nigdy nie umrze, tylko po prostu będzie zmieniać formy swojego istnienia. I wierzę w to, że w ogóle całym moim celem istnienia jest rozwijać się, doświadczać i się rozwijać. No, to tak.
Ty, wiesz, ja spotkałem się z takim ciekawym stwierdzeniem, że rozwijanie się to jest podróż do wewnątrz, nie na zewnątrz, czyli zbieranie, jak to się mówi, kupę ciekawych książek, jakichś tam wykładów i tak dalej, tylko podróż do wewnątrz siebie.
Mm, mm, mm.
Czy zgadzasz się ze mną, że to...
Na pewno jest mnóstwo do odkrycia we mnie samym, ale to, że ja czegoś doświadczam w tym życiu, też jest mi potrzebne. To znaczy, myślę, że jakbym siedział, rozumiesz, w klasztorze całe życie i nie wychodził ze swojej celi klasztornej, to nie dotarłbym dobrze też do swojego wnętrza, bo świat mi wiele rzeczy pokazuje.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Przypominam, że rozmawialiśmy z Kubą i dojechaliśmy na miejsce, także reszta przy powrocie.
Tak, jesteśmy.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.
Cześć.